Jak Wigilia to Wigilia, wytarzać się trzeba. Och jeja, och jeja, ślicznie, Elwisiątko, pięknie. No, czekolada też będziesz się tarzać, Czokuś? Mama, on się tu wytarzał. Widziałaś? Widziałaś? On się tu wytarzał. A Edek? O, mama, dałaś choinki, jest świątecznie! Wciągam choinkę. Czekolada? No, tutaj coś jest. Co, Cokuś? Hmm. Tu chyba się potarzam. Och Jezu, potarzam się, mamusia! <laughs> A z przerzutem będzie? Czekoladka? Nie będzie. O Jezu, mama, na siatkę wpadłem, no, widziałaś to? Nieszczęście jakieś było. Oni tam na choinki idą. Ja nie wiem, co to jest, ale oni tam jedzą choinki, mama. Jedzą choinki. Widziałaś? Widziałaś? No, też idę.